Podróż jednego dokumentu. Dzisiaj opowiem o tym, w jaki sposób my wspieramy naszych klientów w tym, żeby ta podróż jednego dokumentu była dla klienta jak najbardziej optymalna, czyli żeby był porządek, żeby mało czasu na to poświęcać, żeby to się szybko księgowało i żeby dużo nie kosztowało. Otóż, proszę Państwa, ta podróż zawsze zaczyna się od tego, że klient tę fakturę otrzymuje. Jak już ją ma w wersji elektronicznej, bo coraz więcej faktur przychodzi po prostu mailem, to trzeba ją po prostu przeciągnąć do tax order. Jak już ona jest w tym tax orderze, to za chwilę o tym opowiem. Natomiast jeżeli ta faktura nie jest w wersji elektronicznej, to my namawiamy naszych klientów do tego, żeby je jednak zeskanowali. Bo jak je wrzucą do tax ordera, to wtedy mają ciągle do nich dostęp, mają wszystkie informacje o tych fakturach. Zawsze można sobie posortować po kliencie, od którego tą fakturę dostali. Tam się to po prostu wszystko dzieje tak, jak właśnie powinno się dziać w obecnych czasach w elektronicznym obiegu dokumentów. Jak tam jest ta faktura, to już zawsze tak tam będzie i będzie można do niej zawsze później wrócić. I jak tam już ona jest, to można zrobić jej akceptację. Jeżeli to jest firma jednoosobowa, to klient może ją, ją sobie zaakceptować sam, bo wie, że to jest jego faktura i nie potrzebuje do tego żadnej specjalnej ścieżki akceptacji. Natomiast jeżeli, proszę Państwa, się okazuje, że u klienta pracuje więcej osób i kto inny faktury otrzymuje, a kto inny faktury e, <clears throat> potem przekazuje po ludziach, żeby oni zebrali swoje e, podpisy, bo ten zamawiał to, ten zamawiał to, to wtedy rozpisuje się ścieżkę akceptacji, kto co może, kto do jakiej kwoty i czyj podpis, czy też akcept cyfrowy, nie trzeba tego robić podpisem elektronicznym, jest potrzebny do tego, żeby faktura trafiła później do płatności. Po drodze albo klient, albo my sprawdzamy dane na tej fakturze, jak one się z O C R-owały. No bo jeżeli ta faktura przychodzi do klienta w P D F-ie, to ten P D F się O C R-uje świetnie. Natomiast jeżeli e, ta faktura przychodzi papierowo i to się skanuje, to czasem tam nie widać, program tego nie szczyta. Generalnie może być e, z tym problem. I to sprawdzenie bardzo często realizują samodzielnie klienci, bo później płacą na podstawie tychże faktur, w związku z tym jak płacą, to muszą mieć te dane sprawdzone. Natomiast jeżeli nie korzystają z usługi tej, żeby wykonywać płatności bezpośrednio z tax ordera, no to po prostu my to weryfikujemy. Po weryfikacji, po sprawdzeniu danych na fakturze następuje dekretacja, czyli księgowy ma tą fakturę już w systemie, widzi co to jest, widzi, widzi kwoty, widzi daty, e, rozpoznaje jaki to jest rodzaj kosztu, czy środka trwałego, czy jeszcze tam czegoś innego i następuje dekretacja. Razem z dekretacją zwykle ta samo, sama osoba robi, przepraszam, kwalifikację podatkową tego dokumentu, czy się z niego odlicza V A T, czy się nie odlicza, czy się wrzuca cały w koszty, czy nie, a może to jest środek trwały. No generalnie on musi zrobić po prostu całą dekretację i kwalifikację podatkową po to, żeby był porządek w księgowości i wykorzystujemy całą pracę, która została wcześniej wykonana albo przez nasz dział skanowania, albo przez klienta. Mamy na tym samym dokumencie, na ścieżce każdy robi to, co powinien. Później można zapłacić tą fakturę. Oczywiście klient może zapłacić ją przed dekretacją, jeżeli ma taką chęć. I my te faktury, te elektroniczne dokumenty w systemie TaxOrder archiwizujemy. Co zyskujemy? Sprawność, porządek, dostęp w każdej chwili, możliwość sortowania, może, możliwość znalezienia danych. Po prostu mamy wszystko pod ręką tylko dlatego, że korzystamy z elektronicznego obiegu dokumentów.